UTTHITA TRIKONASANA. Z wdechem podnieś, połącz stopy. Do UTTHITA TRIKONASANA jest to <clears throat> pozycja, w której stopy są daleko od siebie. Więc można przejść dla osób, które mają kłopot z koordynacją ruchową w czasie menstruacji przy problemach z plecami i kolanami. Albo przeskoczyć, tak jak pokazaliśmy. Więc kiedy decydujesz się na pierwsze rozwiązanie, przejdź prawą w prawą, lewą w lewą, ustaw stopy w dużym dystansie od siebie. Miarą jest zasięg rąk. Wyciągnij ręce na boki i zobacz, czy nadgarstki są nad stopami. Następnie skieruj prawą nogę na zewnątrz, tak aby stopa odwróciła się wzdłuż maty, kolano, udo również. Rozciągnij obydwie strony tułowia w górę i na boki. Weź wdech i z wydechem pochylając się do prawej nogi, wejdź w skłon boczny, utrzymując boki tułowia równolegle do podłogi. Dwa miejsca w ciele, które mogą kwalifikować pozycję jako dokończoną, otwarcie bioder i otwarcie klatki piersiowej. Pokazujemy wersję końcową, kiedy dłoń opiera się całą płaszczyzną na podłodze. Wdech do góry. Skieruj stopę do centrum i zmień stronę, więc robimy etapami. Wracamy, ustawiamy stopy we właściwym kierunku. Dla osób, które nie mogą wejść bardzo głęboko bądź zaczynają, zrób test. Zaciśnij uda i zacznij wydłużać bok tułowia, sięgając ręką do przodu. Wydłużaj, dokąd dasz radę wydłużać, a potem tylko opuść rękę na goleń, drugą podnieś nad bark. Czyli zakres dla Twojej trikonasany wyznaczą Ci nogi, miednica i kręgosłup. Dalej z tego miejsca pogłębiaj, opuszczając dłoń po goleni i jednocześnie podnoś drugą rękę bardzo wysoko. Z czasem z goleni przejdziesz dłonią, palcami na zewnątrz stopy. Jeśli reakcja tułowia będzie odpowiednio mocna w skręcie w przeciwną stronę do ruchu, opuścisz też dłoń na podłogę, równoważąc bardzo mocną górną ręką. Żeby podnieść się z trikonasany, trzeba zacisnąć mocno nogi i dźwignąć tułów. Wdech do góry. Skieruj stopę do centrum i połącz albo zeskocz.
Powtórzymy jeszcze raz. Pozycja trójkąta rozciągniętego UTTHITA TRIKONASANA. Wejdź, przeskocz do dystansu. Skieruj prawą nogę na zewnątrz, lewą zostaw tak, jak jest ustawiona. Weź wdech i z wydechem. Ważna jest inicjacja oddechem. Wdech do góry z wydechem, pochylaj. Dalej kontroluj oddechem, pozostając kilka chwil w pozycji. Z bardzo silnych, zwartych nóg podnieś się, wdech do góry. Skieruj stopę do środka i zmień stronę. Odwracaj powoli i otwieraj w drugą stronę powoli. Wyciągnij tułów w górę, otwórz klatkę piersiową, weź wdech i z wydechem pójdź w kierunku Trikonasany. Rozciągnij rękami w przeciwne strony. Bardzo spokojny wdech, spokojny wydech. Wróć do centrum, użyj nóg. Skieruj stopę do osi i połącz stopy.